Jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt cztery dokładnie na naszym radiowym zegarze. Przypominam, że słuchacie Radia Lusy na dziewięćdziesiąt jeden i sześć F M, a także możecie nas słuchać na Radio Luz P W R edu kropka P L. Będziemy mieli za chwilę połączenie z kapitan Impelu, Impelu Wrocław, Joanną Kaczor. Jest już tak, jest już z nami pani Joanna Kaczor. Czy się słyszymy?
Tak, dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Chciałem zapytać, jak smakuje to ogromne zwycięstwo, ta niesamowita niespodzianka, która pojawiła się właśnie dzisiaj, dzisiaj w tym meczu. Wygrana trzy do dwóch z Chemikiem Police w Szczecinie.
No, smakuje bardzo dobrze, my się bardzo cieszymy. To był niesamowicie trudny mecz dla nas. E, musieliśmy walczyć o każdy punkt, niemniej to zwycięstwo wyrwane w zasadzie trzy dwa e, smakuje niesamowicie i mamy nadzieję, że przy wsparciu naszych e, niesamowitych kibiców tutaj w Szczecinie i przed telewizorami uda nam się powtórzyć ten sukces jutro.
Widać po tym wyniku, że tutaj była gra taka falująca, powiedzmy. Ta dominacja to ona przechodziła z jednej strony na drugą stronę, na stronę Chemika Police i potem do was wracała. Na szczęście udało się to wyciągnąć, wyszarpać to zwycięstwo w ostatnim piątym secie, w tiebreaku. Jednak też mówi się o, w tym trzecim secie o w zmianie, której dokonał trener Ture Aleksandersen i Jenna Haglund pomogła wam troszkę w tym trzecim secie.
To prawda, myślę, że tutaj na wielkie brawa zasługuje każda z dziewczyn pojedynczo i wszystkie razem. To był trudny mecz, tak jak to powiedziałeś, falowało to spotkanie i faktycznie mogło się różnie skończyć. No myślę, że najważniejsza w tym meczu była zagrywka i my pokazałyśmy, że tą zagrywką potrafiłyśmy grać.
Czy można mówić o takim wiatru w żagle, który dmuchał was jeszcze po tym zwycięstwie tutaj we Wrocławiu?
Myślę, że tak. Na pewno zostało w nas dużo takiej pozytywnej energii. Niemniej zdawałyśmy sobie sprawę z tego, że Chemik to jest troszeczkę wyższej klasy zespół. Upatrywałyśmy jednak swoje szanse w tym, że one ostatnio nie miały najlepszego okresu, więc cieszymy się, że potrafiliśmy wykorzystać tą ich może słabszą formę.
No właśnie, ja może jeszcze przypomnieć, że w tym sezonie nie udało się wygrać jeszcze z Chemikiem Police. Na szczęście ten, no dzisiaj udało się to zrobić i na pewno jest to jedno z, z historycznych zwycięstw Impelu Wrocław. Jeszcze takie pytanie na sam koniec, jak z nastrojami przed jutrzejszym meczem?
O, nastroje są bardzo optymistyczne, pozytywne. Wiemy, że ten mecz jutrzejszy będzie jeszcze trudniejszy, także mamy nadzieję, że wszyscy kibice będą razem z nami trzymali kciuki i że uda nam się przywieźć dwa zwycięstwa z tego wyjazdu.
Ja również trzymam kciuki i e, mój współprowadzący Adam Remplewicz również te e, kciuki zaciska. Ja życzę powodzenia w tym jutrzejszym meczu. No i oczywiście, e, jak e, oczywiście gramy tu do trzech wygranych i ten e, trzeci mecz mam nadzieję, że również e, przejdzie na stronę e, Impelu Wrocław. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.